Hejka Marta!
Hejka.
Mam nadzieję, że nie, niedługo będziemy mogły spotkać się już naprawdę, nawet w tych maseczkach i wybaczą nam wszyscy dźwięk, jakość dźwięku, ale <laughs> nie będziemy musiały po prostu robić tej patologicznej sytuacji, jaką jest ciągłe rozmawianie na wideokonferencjach, ale też lepsze to niż nic i dobrze Cię widzieć, dobrze Cię słyszeć.
Ciebie też bardzo dobrze widzieć, chociaż wolałabym widzieć Cię u siebie. <laughs>
Nad tym jeszcze będziemy pracować, ale też...
Wiesz, w tym samym miejscu, ale jest jak jest, więc musimy sobie działać, tak? Więc witam serdecznie w kolejnym odcinku. <laughs>
A ten odcinek troszeczkę nawet jest związany z tym, yy, co teraz robimy, czyli z rozmowami z bliskimi osobami, bo będziemy dzisiaj opowiadać o tym, jak my sobie radzimy ze stresem i jakie są nasze sposoby na relaks. I właśnie jednym z najskuteczniejszych dla mnie jest po prostu rozmowa z bliską osobą, wygadanie się, wyżalenie, marudzenie bez cenzury. My nawet z Martą do siebie piszemy, my się zachęcamy nawzajem do szczerego marudzenia, bo wtedy tej drugiej stronie też nie jest głupio marudzić.
Tak.
Więc ja bym zaczęła od tego, że dobrze jest się wygadać.
Tak. W ogóle, a może zacznij od tego, czy często się stresujesz, bo mnie to bardzo ciekawi, bo wyglądasz na osobę, jak się na ciebie, wiesz, jak ciebie, ciebie nie zna i patrzy się na ciebie z boku, y, która się nie stresuje.
Bardzo.
Która jest taka mega silna, pewna siebie i się nie stresuje.
Ja jestem człowiekiem uwarunkowanym e, <laughs> chyba, nie wiem, genetycznie do życia w ciągłym stresie. Ja jestem typową neurotyczką, e, bardzo łatwo się denerwuję, łatwo mnie wyprowadzić z równowagi i jedyny spokój, który we mnie jest, to jest ten, na który ja ciężko zapracowałam różnymi właśnie takimi technikami e, związanymi z nie tylko relaksem bezpośrednio w danym momencie, ale też właśnie z poprawą jakości życia, żeby tych powodów do stresu było trochę mniej. Więc kiedyś to było bardzo dużym moim problemem. Byłam wybuchowa i to był nie tylko problem dla mnie, tylko też właśnie dla osób, które spędzały ze mną czas. A teraz to się poprawia, ale nadal jeżeli bym nic z tym nie robiła, to na pewno byłabym na stres nadal podatna. A jak to jest u Ciebie?
E, ja jestem chodzącą kulką stresu. <laughs> Nie, ale mam, mam e, mocno się stresuję, dużo się stresuję, e, bardzo łatwo mnie w ogóle zestresować czymś. Ja się też chętnie stresuję rzeczami, na które, na które na przykład nie mam wpływu, co jest mega męczące. E, ale staram się z tym walczyć, jestem świadoma tego, że mam taki charakter, a nie inny, więc już od jakiegoś czasu podejmuję takie świadome działania, żeby temu przeciwdziałać. No i nawet mi to wychodzi, wiadomo, raz lepiej, raz gorzej, ale, ale mimo wszystko gdzieś tam z tym stresem staram się e, bardzo walczyć.
To jest chyba w ogóle pierwszy krok do zrobienia czegoś dobrego z, w celu zapobiegania stresu bądź redukcji stresu. Uświadomić sobie, że to są tylko jakieś nasze reakcje, na które my mamy wpływ, że to nie jest coś silniejszego od nas i trzeba się temu poddawać i jeżeli już ten stres się pojawia, no to Armagedon musi się zadziać, tylko faktycznie to jest coś, co może się albo rozwinąć i możemy temu dodać energii, albo możemy to gdzieś tam stłamsić w zalążku, tak jak mówisz, to się Z różnym skutkiem udaje, raz lepiej, raz gorzej, ale na pewno mm, mi pomaga ta, ta świadomość, że to nie musi tak wyglądać, tak? I ja kiedyś myślałam, że jestem tak znerwicowanym człowiekiem, że ja nigdy w życiu nie zaznam spokoju, że to jest po prostu nie dla mnie. E, na przykład z zasypianiem. Byłam przekonana, że wszyscy ludzie mają tak, że przed snem mają gonitwę myśli i palpitację serca, nie? Jestem w najbardziej relaksującym momencie dnia, ale wcale to tak nie działa na mnie, tylko właśnie wtedy w tej ciszy wszystko to stresujące do mnie przychodziło. A później się okazało, że ludzie po prostu zasypiają, że są tacy ludzie, <laughs> którzy się kładą, żeby się położyć spać.
Tak.
No i tak z czasem zaczęłam sobie o tym wszystkim czytać, szukać jakichś rozwiązań i, i wdrażać. Jeśli chodzi o to wdrażanie i zapobieganie, no to na pewno właśnie rozmawianie z innymi ludźmi o tym, jak oni mają i że też się stresują i że to nie jest tak, że niektórzy mają po prostu, nie wiem, dane, dany spokój w sobie tak o, chociaż znam też taką jedną osobę, mam przyjemność z nim mieszkać.
<laughs>
<laughs> On jest oazą spokoju, a ja, a ja nad nim krążę, taki huragan. Eee,
Taka burza nad jeziorem.
tak, trochę tak to wygląda. Może, może dlatego nam się tak układa, te temperamenty się nawzajem ścierają. E, ale z natury jestem bardzo, bardzo, bardzo zestresowanym człowiekiem. Tyle tylko, że zauważyłam, że to mi e, nic nie daje, bo kiedyś miałam takie wrażenie, że ten stres i ta nerwowa atmosfera to jest po to, żeby się zmotywować, zmobilizować, że to jest ta adrenalina.
Tak, bo w ogóle jest też takie przekonanie, nie? Gdzieś tam moż, można przeczytać w internecie, że wiesz, stres mobilizuje i tak dalej, więc, więc to dobrze. No ale nie do końca, zwłaszcza jeśli jest taki mm, ciągły.
Ja potrafiłam być zła na Łukasza, że on się czymś nie denerwuje, co ja uważam, że powinien się zdenerwować. I dla mnie to oznaczało jakby, wiesz, brak zaangażowania po drugiej stronie, a on po prostu zupełnie lepiej sobie z tym wszystkim radził, bo dzięki temu, że tego stresu w nim nie było, to potrafił szybciej dojść do jakiegoś rozwiązania, tak? I yy, też zrozumienie, że ten stres wcale na mnie nie działa mobilizująco, tylko raczej paraliżująco, yy, też było kolejnym argumentem do tego, żeby, yy, żeby z nim walczyć. Teraz tak sobie pomyślałam, że też jedną z moich strategii jest nie zwracanie na to uwagi. Ja już po prostu nie biorę aż tak serio tych moich nerwów i bardziej tak sobie macham na siebie ręką i mówię, dobra, skończ już po prostu. Sko- już wystarczy, Monika.
Tak. E, też wiadomo, że są różne rodzaje stresu. E, jeśli na przykład, nie wiem, prowadzę trening na żywo i tak dalej, to też wiadomo, że się stresuję. Natomiast to jest bardziej trema dla mnie i, i to nie jest aż tak, tak nieprzyjemne uczucie, bardziej właśnie mobilizujące. E, no i od razu jestem w stanie jakoś się otrząsnąć z tego, jak już zaczynam, to po prostu to przechodzi. Natomiast y, u mnie, mnie męczy ten taki stres na przykład długi, kiedy martwię się jakimiś rzeczami. E, też zauważyłam u siebie, że martwię się rzeczami gdzieś tam na zapas i ostatnio właśnie szliśmy na spacerze, byliśmy na spacerze z Patrykiem I oczywiście w maseczkach. No i on sobie idzie, niesie paczkę z paczkomatu, a ja y, zaczęłam temat w stylu mm, ile to jeszcze potrwa, a jeśli będzie kolejna pandemia i co my wtedy zrobimy, to czy w ogóle będziemy kiedyś myśleć o dzieciach, a może nie będziemy i w ogóle wiesz, milion myśli na ten temat. <laughs> On tak idzie, idzie i mówi do mnie, nie wiem, ja sobie tylko niosę paczkę, wiesz, i po prostu <laughs> nie wiem, nie myślę o tym, ja po prostu idę i niosę paczkę, nie?
Tak. Zna, znam ten klimat.
Wiesz, a ja po prostu już milion, jakaś burza po prostu w głowie i mam tak non-stop. Bardzo często właśnie zauważam, że sama się nakręcam jakimiś w ogóle rzeczami, wiesz, albo coś, co będzie za pół roku, to ja już się teraz tym przejmuję, więc yy, z tym jest u mnie masakra. No ale mówię, staram się radzić, mi też bardzo pomagają rozmowy, też głównie z tobą. <laughs> Mam wrażenie, że mamy podobne też, e, podobne powody do stresu niektóre. Też obie, obie prowadzimy biznesy i obie pracujemy w tej samej tak naprawdę branży, więc, więc no, jesteś osobą, z którą po prostu mogę się zrozumieć na tym etapie i mam takie, Boże, nie jestem sama, albo też e, często pomaga mi to, jak mnie sprowadzasz na ziemię, nie? Tak jak ostatnio gadaliśmy też, mi się wydaje, że to w dwie strony działa. No, więc
No tak, bo to tak naprawdę część tych naszych stresów, a chyba nawet musiałabym powiedzieć, większość tych stresów jest niepotrzebna i nieadekwatna do tego bodź-, do tego stresora, tak?
tak.
Bo owszem, ta, takie sytuacje jak, nie wiem, występy pu-, publiczne, treningi, webinary, jakieś ważne rozmowy, to ten stres, ta adrenalina jest nawet potrzebna, tak? Żebyś się ten układ hormonalny zmobilizował, żebyś miała y, tą taką bardziej świadomą, y, świadomą, świadomy umysł, tak? Żeby to było wiadomo, że to jest coś ważnego. Tyle tylko, że moje ciało i ja zachowuję się tak w tych sytuacjach <laughs> nieważnych, gdzie ten bodziec jest zupełnie no, nieproporcjonalnie mały w stosunku do tego, jaka duża drama się czasami potrafi rozkręcić. I z takich rzeczy, która długofalowo mi pomaga, to jest właśnie medytacja, ale nie na zasadzie, że sobie siadam, żeby się zrelaksować, bo to tak nie działa. To jest raczej tak jak na treningu stajesz na macie, żeby mieć dobrą formę w życiu, to tak samo właśnie ta, te kilka minut medytacji jest po to, żeby trenować umysł w dystansowaniu się do różnych rzeczy. I ten dystans, to poluzowanie gumy w mentalnych majtkach, to są te rzeczy, które mi na dłuższą metę faktycznie pomagają, bo czasami wystarczy ten stres obśmiać i tak uświadomić sobie, o co w ogóle się martwisz, tak? I, i przestać się tak zapętlać w to, w to swoje błędne koło. A kiedyś to po prostu potrafiłam jak taki, wiesz, taki bączek, to taka zabawka dla dzieci.
Wiem, miałam to.
I ja <laughs> przestaję się kręcić, przestaję, a ja dalej nakręcam, nie?
<laughs>
<laughs> Żeby, żeby broń Boże nie zaznać spokoju. I też faktycznie czasami mam takie głupie zachowania, że jak za długo się czuję spokojna, to to mnie niepokoi, to już jest w ogóle yy, jakaś paranoja, nie?
Jest inaczej, nie? Typu powinnam się martwić, ale dlaczego wszystko jest okej? E, no to prawda. U mnie akurat, tak jak już mówiłyśmy, ja nie stosuję medytacji, natomiast mi na pewno pomaga, e, wiadomo, trening, ale pomaga mi też zajęcie się rzeczami i oderwanie się kompletnie od No w sumie od, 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 od chyba bycia online też, więc ja albo odpalam Simsy i po prostu sobie siedzę i wiesz, tam buduję domki i patologiczne relacje, albo czytam romansidła i się unoszę w głowie.
Mhm.
<laughs> I wiesz, wchodzę w świat.
Właśnie dziękuję Ci.
<laughs>
Dziękuję Ci bardzo za te polecenia. Ja w zeszłą sobotę kupiłam sobie abonament na Legimi, żeby czytać książki biznesowe i od tego czasu przeczytałam już cztery romanse. <laughs> Minął tydzień.
Wiem, one się strasznie szybko czytają.
Ale to jest naprawdę, to jest takie w sam raz na raz i faktycznie to są rzeczy, które bardzo pomagają, bo czasami też nie mam takich ambicji, żeby ten stres zwalczać, żeby się trenować w tej takiej samodyscyplinie umysłowej. Czasami mam po prostu ochotę odetchnąć. I jeżeli nasza praca w dużej mierze jest pracą umysłową, pracą kreatywną, to dobrze jest się właśnie odmurzyć. I tak jak mówisz o też gry komputerowe, u mnie fajnie to Just Dance ostatnio działa, bo to też jest taka aktywność ruchowa. Aktywność fizyczna bardzo, bardzo mi pomaga, szczególnie jak sobie właśnie jakąś fajną muzykę jeszcze włączę na słuchawkach. E, Rozmowy z bliskimi, koty, po prostu patrzenie na koty, dotykanie kotów.
Tak, patrzenie na koty jest świetne. Ja też uważam, że to bardzo pomaga.
Albo jak one tak zaczną mruczeć. I tak jak Ty mówiłaś, chyba kiedyś to też było w podcaście, że pielęgniarka, nitka, jak widzi, że coś jest nie tak, to ona przychodzi. I jak już przyjdzie, no to też, nie wiem, czasami się przyłapywałam na tym, że jestem już w sytuacji, w której ten stres może odpuścić i mówię sobie na przykład świadomie, Monika, dobra, już nie, nie myślisz, nie pracuj, rób sobie wolne. I na przykład siedzę i sprawdzam maila. Po co?
Tak, tak, tak.
Nie mam pojęcia. Ale to jest taki silny automatyzm, tak? Tak? Więc dobrze jest się przywołać do porządku i jeżeli już jest okazja do tego odpoczynku, to faktycznie się zastanowić, co w tym momencie mogłoby być najlepszym rozwiązaniem. Bo ja też kiedyś miałam takie ambicje, żeby ten odpoczynek był jakościowy. Żeby to była, wiesz, za każdym razem joga, medytacja i to jeszcze okadzona jakąś szałwią i tak dalej.
Tak, tak.
No po prostu nienormalna laska. A teraz właśnie mam, w ogóle mam to w nosie i nawet jak mówię o tym, nie wiem, czytaniu harlekinów, oglądaniu głupich seriali, mi nawet nie jest głupio. <laughs> Ja, ja uważam, że w tym nie ma nic wstydliwego, tylko że to właśnie jest jakiś taki kolejny etap samoświadomości, który pozwala na to, że ja nie muszę robić rzeczy, które robią na mnie jakieś wrażenie, tak? Są rzeczy, które robię tylko dla zabawy.
Tak, tak, tak. E, odnośnie głupich seriali, kolejnych rzeczy, które mogę ci polecić. <laughs> Odkryliśmy z Patrykiem kolejny, kolejny reality show na Netflixie. E, Too Hot to Handle. E, o ludziach, którzy mają problemy z mega przygodnym seksem, nie potrafią nawiązywać relacji.
Ale mają, mają takie problemy, że mają go za mało czy za dużo?
Za dużo, za dużo, za dużo, wiesz, że po prostu nie potrafią nawiązać jakiejkolwiek relacji i są razem na rajskiej wyspie. W ogóle widoki są super, że nawet ja jako osoba, która nie lubi podróżować, powiedziała do Patryka, ja chcę tam pojechać, jest tam ślicznie. Wyglądało trochę jak te y, y, krajobrazy z twoich zdjęć z wakacji z Łukaszem.
Mhm.
I są na tej wyspie, mogą wygrać sto tysięcy dolarów pod warunkiem, że nie będą uprawiać <laughs> seksu.
ani robić innych rzeczy y, związanych z kontaktami fizycznymi.
To one, słuchaj, na pewno nie mogły y, czytać Harlekinów i romansideł.
Tak, one zdecydowanie nie mogły czytać Harlekinów.
<laughs>
E, bardzo fajny serial, żeby się wyluzować, odmóżdżyć kompletnie po prostu. My już skończyliśmy, tam było chyba osiem odcinków, więc połknęliśmy to. My oglądamy takie rzeczy na przykład do obiadu albo do jakichś przekąsek, żeby się zrelaksować. Ale super w ogóle akcja, bo na przykład yy, ma, ci ludzie mają zupełnie inny yy, mindset niż ja. W ogóle ja jestem taka, wiesz, jestem od ośmiu lat w stałym związku i w ogóle bardzo sobie to cenię, tą taką stabilność i że nie muszę jakoś tam emocjonalnie się angażować w jakieś dramy. A tutaj ci ludzie mają w ogóle odwrotne myślenie o tym wszystkim, nie potrafią w ogóle żyć w związku, uczą się dopiero. I no super się oglądało, mega fajnie się to oglądało, więc to kolejne takie <laughs> polecenie na odstresowanie. Tak, więc tak jak, tak jak tutaj ty też mówiłaś, i Harlekiny, czy takie seriale, gry komputerowe, to są super dla mnie aktywności, żeby się odstresować. Głównie dlatego, że przekładam myślenie na coś innego. Staram, rzeczywiście fokusuję się wtedy na tym, na przykład na tej miłosnej opowieści w książce, albo na tym, że znalazłam męża lekarza w Simsach i tak dalej, i tak dalej.
Tak.
I po prostu przestaję myśleć, cały czas mieć tą gonitwę myśli, która mnie stresuje.
Tylko to są właśnie też takie rozwiązania doraźne. To pomaga tak na chwilę, nie?
Tak.
Ale jeżeli jest faktycznie ten chroniczny stres w życiu, to trzeba chyba się też zastanowić nad tym, jakie jest jego źródło, bo czasami to może być reakcja przesadzona, ale innym razem może się na przykład okazać, że to jest naturalna reakcja na przemęczenie, tak? Nagle się okazuje, że jesteśmy, nie wiem, dziesięć godzin dziennie w robocie i po robocie jeszcze treningi i jakieś tam ambitne plany rozwojowe i nie ma w ogóle tego czasu na siebie, więc to może być też tak, że po prostu... O, i brak snu. To też może potęgować odczuwanie, mniejszą podatność na stres.
Tak.
U mnie z takich przyjemnostek, no to jeszcze są kwiatki. Działka moje hobby. Tutaj właśnie patrzę sobie na, na moje roślinki. Ja im myję te liście, pryskam je wodą, opowiadam im historię, one mają swoje imiona. Ka- każdy to jest ważny członek po prostu mojej roślinnej rodziny. I to są momenty, w których faktycznie zanurzam się w robieniu tej jednej e, czynności. I tak naprawdę nawet, e, nie wiem, sprzątanie może być takim czymś, co, co relaksuje, chociaż to akurat głównie z opowiadań znam, bo, bo mnie tak może nie do końca. <laughs> Ale wszystko właśnie, w co możemy się tak wkręcić i chyba sobie pozwolić na to, żeby to było coś, na co w danym momencie mamy ochotę, a nie mus.
Tak, właśnie, właśnie sobie teraz tak pomyślałam, że mm, u nas też jest taki problem, że nasza praca jest też naszą pasją, więc czasami mimo tego, że jestem zapracowana i to praca powoduje u mnie stres, to odstresowuje mnie też robienie rzeczy związanych, no dajmy to z pracą, ale też z moim hobby, czyli na przykład pisanie tekstu na bloga.
Więc to jest czasami coś, co też mnie relaksuje i jeśli mam na to ochotę, to nie mówię sobie, nie, nie możesz tego robić, bo miałaś odpocząć od pracy i w ogóle no, no, tylko, tylko wtedy stwierdzam, no dobra, skoro mam na to ochotę, no to mam na to ochotę i rzeczywiście to jest coś, co chcę robić. E, no ale różnie to bywa. Mnie właśnie jak tak sobie myślimy, to teraz mnie relaksuje jeszcze czytanie w ogóle blogów, chociaż zauważyłam, że jest ich coraz mniej. E, ale rzeczywiście ja mam dalej konto na Bloglovin, nie wiem, czy pamiętasz, co to jest. <laughs> Tak, więc ja mam dalej konto tam na Bloglovin, śledzę sobie jakieś blogi, głównie w sumie zagraniczne e, i, i czytam sobie czasami.
Tak, tak.
To jest taki feed, nie? Że tam pojawiają się po prostu nowe posty z tych blogów, więc to też mnie relaksuje. Mm, ale też relaksuje mnie na przykład ogarnianie rzeczywistości, e, czyli na przykład planowanie rzeczy. To jest coś, co pozwala mi poukładać sobie w głowie i to zwłaszcza pomaga, jeśli ten stres spowodowany jest przytłoczeniem, obowiązkami albo takim myśleniem, że muszę jeszcze coś zrobić i tak dalej.
Mhm.
Wtedy robię sobie taki śmietnik na kartce, czyli wypisuję wszystko, co mam w głowie, no i planuję to jakoś tam w perspektywie tygodnia i tak dalej. Nie zawsze to jest idealne, bo wiadomo, że zawsze zaplanuję sobie więcej niż jestem w stanie zrobić, ale uspokaja mnie to strasznie, że już okej, wiem, zrobię to wtedy, wiesz, mam to z głowy wyjęte i przestaję o tym myśleć, więc automatycznie przestaję się tym stresować. To, to też mi pomaga.
Dlatego dla takich osób jak my z obsesyjną potrzebą kontroli ta sytuacja koronawirusowa jest trudna, bo tak bardzo ciężko jest to wszystko przewidzieć i osadzić jakoś w czasie.
Tak.
I mimo, że to nie jest jakaś taka realna przeszkoda, która jest, nie wiem, czymś bardzo, bardzo trudnym, to dla takich osób jak my to faktycznie staje się problemem, tak? Bo nie można sobie zaplanować.
Tak.
Chociaż tutaj faktycznie to też pokazuje, że to, ta nasza obsesyjna potrzeba kontroli jest pewnie jednocześnie i rozwiązaniem stresu, i źródłem stresu, tak?
Tak, myślę.
Bo przecież wiadomo, że to jest złudne, tak? I my nigdy nie mamy tej kontroli, tylko sobie chcemy w tych naszych notesikach to zapisać.
Tak, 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 tak. <laughs>
Ale taką klamrą tematyczną to, co mówimy, można spiąć, że w sumie sposobem na zrelaksowanie się takie głębokie jest słuchanie swoich potrzeb i reagowanie na to, co w danym momencie się w nas pojawia i faktycznie może się okazać pomocne. I może się okazać, że dla naszych słuchaczy nic z tych rzeczy, które my wymieniamy, nie będzie dobrą metodą na relaks, bo właśnie trzeba poszukać tych swoich bez nadmiernego cenzurowania się, żeby to faktycznie było coś, coś przyjemnego. O, na przykład wczoraj wyciągnęłam kredki i kolorowankę. Ja nie mam w ogóle zdolności manualnych, więc nawet moje kolorowanki wyglądają jakby tak przedszkolak, nie? Tutaj. Ale to chodzi o to właśnie, że jak ta kredka smaga po tym papierze i pojawia się jakiś kolor, no to to samo w sobie jest tą czynnością, w której się można zanurzyć i w której się można uspokoić. Mm. Masz jeszcze jakieś patenty, coś ci przychodzi na myśl?
Mam, właśnie przyszło mi do głowy. Po pierwsze to, że już dawno nie wyciągałam swojej kolorowanki. Ja też nie umiem kompletnie nic robić manualnie, ale, ale też sobie kupiłam oczywiście jedną z kotami i druga to jest hit, ponieważ oczywiście nie mogę sobie kupić po prostu kolorowanki, tylko kupiłam sobie anatomię do <laughs> kolorowania.
<laughs> Więc...
Ale wiesz co, to zaskoczyłaś mnie, Marta, bo myślałam, że powiesz, że z Taylor Swift znalazłaś kolorowankę.
No nie ma. <laughs> Ale jakby była, to bym pewnie kupiła. E, ale to, co mi też pomogło, zwłaszcza kiedy miałam taki okres na jesień, gdzie ten stres był naprawdę duży e, i wpływał już na moje zdrowie i też na przykład na sen. Miałam bardzo duże problemy albo z zasypianiem, a jak nie z zasypianiem, to budziłam się w środku nocy na przykład, wiesz, z walącym sercem i tak dalej, to już są naprawdę złe objawy e, stresu. I bardzo mi pomogło wprowadzenie rutyny wieczornej, że codziennie robiłam przed snem to samo. Nie zadziałało od razu pierwszego dnia ani drugiego, ale po dwóch, trzech tygodniach rzeczywiście to się bardzo ustabilizowało i bardzo mi to pomogło. Więc ja sobie piję ziołową herbatkę wieczorem przed snem, bawię się zawsze z kotami, bo jak sznura nie wybiegam, to mi rozwali pół chaty o drugiej w nocy, więc i tak muszę to zrobić. Ale to jest, no tak jak mówiłaś, patrzenie na koty jest super relaksujące, więc to jest przyjemne, że się z nimi bawię. No chyba że ja chcę się bawić, a one wtedy mają gdzieś wszystkie te teorie o tym, że koty powinny codziennie mieć aktywność i patrzą na tą wędkę z takim, wiesz, sama się tym baw, nie mam ochoty dzisiaj.
Tak, znam dokładnie tę twarz.
A tak, a potem za dziesięć minut miau, tr, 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 i po schodach, nie? Więc e, ta rutyna trzyma mnie bardzo w ryzach i to mi bardzo, bardzo, bardzo pomogło. Też jakieś kąpiele przy tym i tak dalej, wiadomo, fancy rzeczy, ale to już jak mam więcej czasu.
E-
Nie zawsze się.
Dokładnie, ja mam tak, właśnie do tego chciałam nawiązać, że zobacz, żadna z nas przez całą tą naszą rozmowę nie powiedziała o tych takich typowych rzeczach kobiecych, typu jakaś maseczka, włosy i tak dalej, bo to jest dla mnie trochę zbyt czasochłonne, co akurat nie brzmi zbyt logicznie, kiedy mówiłyśmy, że możemy przeczytać romansidło całe na raz <laughs> i, i to nie było czasochłonne, ale no to nie jest, to nie jest moja potrzeba pierwszego kontaktu, właśnie to, to dbanie o siebie.
Tak. Tak, to nie jest priorytet chyba, nie? Wiesz.
Tak, ale na przykład jak mam możliwość pójścia, dać się wymasować na masaż jakiś taki, no to to jest po prostu coś pięknego. U- uwielbiam e, taką formę relaksu. E, na pewno też bardzo mi pomaga, tak najbardziej, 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 no to właśnie spędzanie czasu z ludźmi, dlatego tym bardziej w tej sytuacji po prostu jest coraz gorzej, ale staram się, mm, się trzymać w tym wszystkim. E, no bo to chyba właśnie są takie rzeczy, które bardziej pomagają zapobiegać temu stresorowi, tak? Że jeżeli jest równowaga między tą pracą a rozrywką, między yy, skupieniem a relaksem, no to łatwiej jest o to wszystko zadbać.
Tak. Eee, coś chciałam powiedzieć i mi uciekła ta myśl. Ale może kiedyś wróci. <laughs>
Jak już <laughs> ostatnio tak mówiłaś i ta myśl do ciebie wróciła, <laughs> więc jest nadzieja.
No, <laughs> wiem, ale tak mam często. Czasami odpłynę gdzieś, coś chcę powiedzieć, a potem już koniec. E, tak, jeśli chodzi właśnie o te pielęgnacyjne rzeczy, to ja mam tak samo. To nie jest tak jakby priorytet. Jeśli już to robię, to to jest mega przyjemne, wiadomo, jak sobie napuszczę wody do wanny i tak dalej. Chociaż przyznam wam szczerze, że u mnie też się musiało trochę zmienić w nastawieniu, ponieważ ja sobie nalewałam tyle wody, bo przecież szkoda wody.
i, i tak dalej, wiadomo, oszczędność. Ale Patryk mi zawsze, proszę Patryka, bo on mi naleje na bogato tej wody do tej wanny, więc raz na jakiś czas, rzadko, bo rzadko, ale robię sobie taką kąpiel. Maseczki, no to wiadomo, to jest przyjemne, ale z drugiej strony ja na przykład nienawidzę tego ściągać. I po prostu mnie to tak, jest to dla mnie tak <laughs> zniechęcające, że rzadko kiedy rzeczywiście robię to regularnie, nie?
Mhm.
Bardziej z doskoku. Masaż też lubię.
W tym, co, w tym, co mówiłaś, też był taki kolejny argument, e, pozwolenie sobie na przyjemności.
Tak.
Czyli na przykład to, to głupie, ten opór, tak, nalać sobie wody. No może kiedyś to był problem, tak, ale teraz to już nie jest problem budżetu studenckiego i już możesz nalać jej więcej, tak, bo to nie będzie żadnym problemem.
Tak.
I uświadomienie sobie takich rzeczy, yy, na przykład właśnie też, yy, nie wiem, z cenami owoców. Ja kiedyś miałam taki duży problem, że co, mango kosztuje tyle i tyle, a teraz po prostu wiem, że kupienie tego mango to jest jeden z elementów moich yy, budujących sympatię do tego zdrowego stylu życia i to wszystko jest potrzebne na dłuższą metę, bo jeżeli yy, ogól, ogólnie żyjemy na takim dupościsku, to się tego nie nadrobi nawet w weekend byczenia się i oglądania seriali, tak? Bo przyjdzie znowu ten tydzień i ta normalność i to wszystko nas, nas zje. Więc wydaje mi się, że takie ułatwianie sobie życia w tych zakresach, kiedy da się to zrobić, to relatywnie niskim kosztem, bo to często nie są też koszty pieniężne, tak? Tylko to jest kwestia pozwolenia sobie na odpuszczenie z różnymi rzeczami, to to może być bardzo, bardzo przydatne.
Tak. Mi teraz wpadło też do głowy, też dla osób, które nas słuchają. E, bardzo często jest coś takiego, że tak jak nawet słuchacie nas i słyszycie te sposoby na stres i ludzie często się ich łapią tak w stylu muszę to robić, bo to jest podobno dobre na stres. Ale tak jak mówiłaś, to może u ciebie nie zadziałać, bo się może okazać, że to nie jest coś, co sprawia ci przyjemność. Może ty nie potrzebujesz tego czy tamtego, tylko właśnie musisz znaleźć swój sposób na to, jak ten stres odciągnąć, a to jest jednak mimo wszystko bardzo ważne, ponieważ ten długotrwały stres ma ogromny wpływ na nasze zdrowie, ale też na naszą sylwetkę, więc tutaj warto jednak z tym walczyć i jakieś swoje sposoby znajdywać.
I jeżeli dla kogoś z Was, z naszych słuchaczy, przyczyną stresu jest przetrenowanie albo zbyt restrykcyjna dieta, to też zachęcamy po raz kolejny do tego, żeby trochę odpuścić. Nawet nie musicie mm, zwalniać tempa na cały czas, tak? Tylko nie ma powodu, żeby cisnąć na hama, jeżeli czujecie, że jest ciężko. Można sobie zrobić tydzień, dwa, cztery przerwy i to będzie działało na Waszą korzyść, a nie niekorzyść, tak? Szczególnie jeżeli mówimy, mówimy o odchudzaniu, to często jest takie przekonanie, że jeżeli ja teraz przestanę redukować, to ja stracę ten czas. A może się okazać, że w dłuższej perspektywie to właśnie potrzebne jest te cztery tygodnie przestoju, żeby wziąć rozpęd, tak? Żeby się zregenerować i móc dalej się wziąć z tym, no, działaniem za siebie.
Tak. Swoją drogą, na przykład jeśli jesteśmy w takim okresie długotrwałego i mocnego stresu, to mocne treningi nie są dobrym pomysłem w ogóle. To już całkiem może nam rozwalić nasze hormony i, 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 i wszystkie, w ogóle zdrowie tak naprawdę. Więc też warto wziąć to pod uwagę i czasami wybierać lżejsze formy. Ja właśnie jeśli mam taki bardziej stresujący okres, to nie trenuję aż tyle. Bo, bo no to nie jest zdrowe, też nie mam tyle czasu na regenerację, bo jeśli się dużo stresujesz, też się pojawiają te właśnie problemy ze snem. Więc tak jakby dowalanie sobie jeszcze bardzo intensywnych czy du- dużych objętościowo treningów, to tylko taki gwóźdź do trumny, tylko żeby jeszcze to pogorszyć całą sytuację, zamiast ją polepszyć.
Myślę, że gdybyśmy rozmawiały o tym te pięć lat temu, to każda z nas by trzymała młotek właśnie do tego gwoździa, nie?
Tak.
<laughs> Bo raczej miałam takie podejście, że, mm, że trzeba cisnąć, po prostu, że trzeba cisnąć.
No.
I fakt, że z tego wynika dużo dobrych rzeczy. Ja nie mogę powiedzieć, że to tylko jest złe i powoduje stres, bo pewnie wielu rzeczy bym nie zrealizowała i do wielu rzeczy bym nie doszła, gdyby nie to, że się przepracowywałam przez jakiś czas. Ale czy to jest dobra droga? W całej perspektywie uważam, że nie, bo kosztowało mnie to bardzo dużo zdrowia i bardzo długo musiałam naprawdę się zaangażować w leczenie, żeby odzyskać tą równowagę psychiczną, więc jest pokusa silna, żeby tak gonić ciągle do przodu, cisnąć, ale ja się przekonałam, że to się nie opłaca i właśnie dla mnie takim silnym argumentem yy, za tym przemawiającym, żeby właśnie o siebie bardziej zadbać, odpoczywać, się relaksować, jest to, że to sprawia, że jestem bardziej efektywna, bardziej pomysłowa, bardziej kreatywna i lepiej sobie radzę ze swoim życiem po prostu, tak?
Tak.
I też nie jestem taką tykającą bombą, że yy, właśnie rozmawiałam niedawno z siostrą, ona jest o dziesięć lat młodsza ode mnie i mówiła, że był taki okres w moim życiu, kiedy ona w ogóle się bała do mnie zagadać, bo nie wiedziała, kiedy wybuchnę. Ja sobie pomyślałam, co ja zrobiłam ze swoim życiem, nie? Że, że siostra młodsza bała się zagadać i nie mogła na mnie polegać, bo się bała tego, że będzie Avanti rozkręcony. No niestety tak było. E, dlatego właśnie dla mnie teraz tak ważne jest, żeby sprawiać sobie w życiu przyjemność i się tym życiem cieszyć, tak? Mimo że nawet <laughs> mówiąc o tym, przypominam sobie wczorajszy wieczór, kiedy w, moim, w mojej głowie znowu krążyła jakaś drama, ale staram się właśnie tym aż tak nie przejmować, nie dokładać sobie tego jeszcze stresowania się stresowaniem, tak? Że Boże, znowu się stresujesz, ty nawet nie potrafisz odpoczywać, <laughs> tylko tak wyciszyć się i właśnie pójść w jakieś takie proste rozrywki.
Tak. No. I myślę, że tym e, pozytywnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek.
Życzymy Wam spokojnego tygodnia, kochani.
I tak, i nie mówimy nie stresujcie się, bo to najgorsza rada, jaką możesz komukolwiek dać, jeśli ktoś się stresuje, nie stresuj się. Tylko zamiast się skupiać na tym, może spróbujcie poszukać jakiejś rozrywki, która was trochę odciągnie od tego wszystkiego.
Dokładnie. Antystresowe buziaczki.
Tak, pa pa!
Pa, pa.
<laughs>